W nowej wersji Comarch IBARD wprowadziliśmy szereg zmian dotyczących funkcjonalności grupy. Utworzona grupa może być wyświetlana innym użytkownikom konta. Możliwe jest również wyświetlanie grupy członkom dodanym do tej grupy. Zapobiega to konieczności tworzenia grup przez każdą z osób. Wprowadzenie podpowiedzi do uzupełnianych znaków upraszcza uzupełnianie grupy o nowe osoby. Na liście grup w formie ikon widoczne są opcje udostępniania wybrane dla tej grupy. Teraz przechodzę na konto jednego z użytkowników. Jak możemy zobaczyć, dostępna jest grupa utworzona przez administratora. Mogę ją wykorzystać przy udostępnianiu przechowywanych przeze mnie plików. Wprowadzam część nazwy i korzystam z podpowiedzi systemu. Wybieram Dodaj i zatwierdzam zmiany. Plik jest widoczny również w zakładce Udostępniony przeze mnie, gdzie mogę zobaczyć, że udostępniłem go w mojej grupie.